Wybrany, czy kiedykolwiek czułeś poruszenie w swoim duchu, niewytłumaczalny niepokój, który mówi ci, że miejsce, w którym jesteś, nie jest tym, w którym zawsze będziesz. Bóg już napisał adres twojego nowego domu. Tak, ty. On nie tylko przygotowuje miejsce, ale ustawia wszystko na pozycji, abyś nie przegapił swojej chwili. Niepokój, który czujesz, tęsknota za zmianą, subtelne przeczucie w twoim sercu, to są szepty Ducha Świętego, dające ci znać, że nadchodzi przejście. To poczucie oczekiwania. To nie jest lęk, to święte przygotowanie. Nosisz mapę w swoim duchu dla miejsc, po których twoje stopy jeszcze nie chodziły. To, co wydaje się czekaniem, jest w rzeczywistości impetem w niewidzialnym. Bóg zaznaczył twój następny rozdział aż do szczegółów. Nowy dom, nowe środowisko, nowe początki nie są odległymi snami. Są zapisane w niebiańskim skrypcie, a przeprowadzka nadchodzi wcześniej niż myślisz. Uczucie nie na miejscu nie jest porażką. To Bóg odblokowujący twój następny adres. Nie tylko zmieniasz lokalizację, przechodzisz w zgodność, łaskę i boski cel. To, co masz usłyszeć, może cię zaskoczyć lub nawet wstrząsnąć tobą z dawnych wzorców. To nie jest tylko wiadomość, aby cię zainspirować, to pobudka. Przez to wszystko Chrystus jest twoim kompasem, twoją obietnicą, tym, który prowadzi cię stąd tam. Nie jesteś tu przez przypadek. Pod koniec tego wideo będziesz dokładnie wiedział, jak wkroczyć w obietnicę swojego nowego domu i przyjąć tę boską relokację z wiarą i ufnością. Ale oto pierwsze objawienie. Kiedy Bóg pisze dla ciebie nowy adres, nic na ziemi nie może powstrzymać nadchodzącej przeprowadzki. Wszystko, co jest wymagane, to twoja zgoda i przygotowanie. Wybrany spośród miliardów filmów na YouTube i milionów kanałów, ten pojawił się przed tobą, w tym dokładnie momencie, w tym dokładnie dniu, w tym dokładnie sezonie twojego życia. To nie jest zbieg okoliczności. Ta wiadomość została wysłana dla ciebie. Słuchaj uważnie. A jeśli jesteś jednym z wybranych, poczujesz to, nie będziesz chciał kliknąć, aby odejść, ponieważ to, co zostanie ujawnione na końcu, jest dla ciebie. Jeśli słyszysz to teraz, to dlatego, że niebo układa coś niezwykłego w twoim życiu. To, o co się modliłeś, nie jest opóźnione. Jest w ruchu.
To nie jest tylko zmiana sposobu myślenia. To boskie przebudzenie i masz zamiar wkroczyć we wszystko, co Bóg dla ciebie przygotował. Jesteś tu, ponieważ twój duch jest gotowy. Jesteś spragniony transformacji, celu, a ta wiadomość została wysłana, aby aktywować coś potężnego w tobie. Zanim zagłębimy się w to, zrób pierwszy krok już teraz. Naciśnij przycisk Lubię to, aby zadeklarować: jestem gotowy, aby otrzymać tę boską wiadomość. Zajmuje to tylko sekundę, ale pomaga rozpowszechnić to słowo do tysięcy innych wybranych, którzy potrzebują go teraz. Subskrybuj teraz, aby stać się częścią boskiej społeczności, która rośnie codziennie w wierze, nadziei i świętym ogniu. Nie byłeś przeznaczony do odbycia tej podróży sam. To jest twój duchowy dom. Skomentuj 888 jako proroczy akt, który deklaruje: otrzymuję nieskończone zaopatrzenie Boga i nowe początki w tym sezonie. Co leży dziś na twoim sercu? Zostaw swoją prośbę modlitewną w komentarzach, a potem poświęć chwilę, aby podnieść kogoś innego na duchu słowami zachęty. To więcej niż tylko wiadomość. To żywy, oddychający ruch wiary, gdzie modlitwy są wznoszone, a cuda się rozwijają. Kiedy dzielisz się swoją modlitwą, inni będą wstawiać się za tobą. Kiedy modlisz się za kogoś innego, Bóg działa w sposób, którego nigdy sobie nie wyobrażałeś. Nie czekaj. Skomentuj swoją prośbę modlitewną teraz i weź udział w tym potężnym łańcuchu wiary. Nie jesteś sam. Jesteś częścią tej boskiej rodziny. Witamy w domu. Jeśli czujesz się powołany do wsparcia tej misji, rozważ zostanie członkiem kanału. Twoja pomoc pozwala nam kontynuować szerzenie Słowa Bożego tym, którzy najbardziej tego potrzebują. Link znajduje się w opisie. A do wszystkich naszych członków kanału dziękujemy za wasze ciągłe wsparcie i wiarę. Niech Bóg zwróci wam to w pokoju, zaopatrzeniu i boskiej łasce. Wybrany, pozwól mi mówić jasno. Większość ludzi myli bezruch z milczeniem Boga. Myślą, że skoro drzwi jeszcze się nie otworzyły, skoro wiatry zmian nie zmiotły ich widocznie z nóg, niebo jest niezdecydowane lub, co gorsza, ignoruje ich modlitwy. Jest to głębokie niezrozumienie boskich operacji. Wyobraź sobie mistrza architekta skrupulatnie rysującego plany wspaniałego gmachu. Każda belka, każde okno, każdy skomplikowany szczegół rozłożony z precyzją na długo przed wbiciem pierwszej łopaty w ziemię. Cisza nie jest brakiem aktywności. To intensywna, skoncentrowana praca przygotowawcza w niewidzialnych królestwach. Bóg już zadziałał.
Poszedł przed tobą jak awangarda, torując ścieżkę przez gęste duchowe pustynie i odciskając twoje imię na samym przełomie, o który modliłeś się w modlitwie. On nie reaguje po prostu na twoje prośby. On orkiestruje, dopasowuje i projektuje twoje przeznaczenie od wieczności. Ale oto, co naprawdę powstrzymuje większość przed wkroczeniem na ich wyznaczone miejsce. To potężna twierdza strachu przed nieznanym, uwodzicielski komfort przywiązania do tego, co znane oraz paraliżująca niezdolność do porzucenia wczorajszego komfortu dla jutrzejszej obietnicy. To są duchowe kotwice, które wiążą duszę z jałowymi krajobrazami, gdy Bóg wzywa je do żyznych, obiecanych ziem. Pomyśl o Abrahamie, patriarsze wiary, który został powołany do opuszczenia swojej ojczyzny, domu ojca, całej swojej tożsamości rodzinnej i kulturowej, wszystkiego, co znał i w czym znajdował bezpieczeństwo, dla miejsca, które Bóg już wyznaczył, przeznaczenia już wyrytego w boskim rejestrze, ale ujawnionego dopiero, gdy Abraham się ruszył. Nie było to wezwanie do przemieszczenia się ze szczegółowym planem podróży w ręku, ale do po prostu ruszenia się. Wyobraź sobie ciężar tego, co go powstrzymywało. Dziesięciolecia rutyny, warstwy tożsamości, upakowane w każdą cegłę jego starego domu i każdą znajomą twarz w jego społeczności. Komfort tego, co znane, nawet jeśli był ograniczony, musiał ciągnąć jego ducha. Jednak Bóg wzywał go naprzód, a nie wstecz. Był powołany do chodzenia wiarą, a nie wzrokiem, do zaufania głosowi bardziej niż temu, co widzialne. Większość stoi na progu nowego sezonu, słysząc ciche szepty zmian, delikatne poruszenie Ducha Świętego, ale nigdy nie przekracza progu, ponieważ brakuje kompleksowej mapy. Pragną pewności tam, gdzie Bóg oferuje tylko kompas i obietnicę swojej obecności. Ale następny krok Boga rzadko jest szczegółową mapą pokazującą całą podróż. Jest to słowo, pojedyncza, potężna dyrektywa. A to słowo, ta boska instrukcja już rozbrzmiewa w najgłębszych komnatach twojego ducha, czekając na uznanie i działanie. Dla większości nie jest to głośny, donośny głos na niebie, ale uporczywe pchnięcie, niezaprzeczalne poczucie wiedzy, głębokie poczucie niezadowolenia ze status quo, sygnalizujące, że twój duch tęskni za swoim prawdziwym dopasowaniem.
Widzisz, po każdym doświadczeniu na pustyni zawsze jest ziemia obiecana. Rozważ Izraelitów. Bóg nie uratował ich z żelaznego uścisku Egiptu, niszcząc najpotężniejsze imperium ich czasów za pomocą budzących podziw cudów, tylko po to, by zostawić ich bezcelowo błądzących po jałowej pustyni. Nie. Każdego dnia z namacalną obecnością obłoku za dnia i słupa ognia w nocy Bóg orkiestrował nie tylko ich przetrwanie na surowej pustyni, ale ich ostateczne osiedlenie, aż do precyzyjnych granic i linii dziedziczenia ich przeznaczonego terytorium. Zapewnił mannę z nieba i wodę ze skały. Zademonstrował swoje niezachwiane zaangażowanie w ich przyszłość. Mimo to tragicznie wielu nigdy nie weszło do tej ziemi mlekiem i miodem płynącej. Nie dlatego, że Bóg zawiódł w swojej obietnicy lub brakowało mu mocy, aby ją spełnić, ale dlatego, że strach sparaliżował ich na samym progu obietnicy. Ich oczy były utkwione w olbrzymach w ziemi, a nie w Bogu, który już pokonał faraona i rozdzielił Morze Czerwone. Pozwolili, aby raporty ludzi przyćmiły Słowo Boże. Wybrany, twój sezon się zmienia. Boskie płyty tektoniczne poruszają się pod twoimi stopami. Niebiański, precyzyjny, z góry określony plan dotarł do twoich drzwi, nie jako subtelne pukanie, ale jako uporczywe, pilne oświadczenie. Nowy dom, rozległe nowe terytorium dla twojego wpływu, głębokie relacje zaprojektowane, aby cię napędzać. Boski plan, który kwestionowałeś, o którym marzyłeś, a może nawet wątpiłeś. Te nie są mgliste życzenia unoszące się w eterze nadziei. Są to święte spotkania w wiecznym kalendarzu Boga, czekające na twoją prostą, ale potężną zgodę. Ta wiadomość rozbrzmiewająca w twoich uszach, rezonująca z twoim duchem, jest twoim boskim potwierdzeniem. Twój przełom nie jest odległą możliwością. Jest nieuchronny. Nie czekasz na Boga, aż On zdecyduje. On czeka na ciebie, abyś wkroczył w to, co On już postanowił i przygotował. Scena jest ustawiona, kurtyna zaraz się podniesie. Twoją rolą jest na nią wejść. Tak jak Ezaw, pochłonięty natychmiastową gratyfikacją i bólami głodu, wymienił swoje bezcenne pierworództwo, pokoleniowe błogosławieństwo i dziedzictwo ponad miarę za jeden ulotny posiłek, tak wielu traci rozległe, bezgraniczne dziedzictwo bogactwa i celu Bożego za trywialne, tymczasowe zyski.
Ten głęboko zakorzeniony sposób myślenia, wartościujący to, co natychmiastowe, ponad to, co wieczne, to, co widzialne, ponad to, co niewidzialne, sprawia, że modlą się o zaopatrzenie, jednocześnie odrzucając samą mądrość, same duchowe klucze, które są przeznaczone do jej odblokowania. Gonią za cieniami, ignorując substancję. Jeśli czujesz niezłomne wewnętrzne prowadzenie, aby zagłębić się w te głębokie prawdy, aby odblokować ukryte mechanizmy boskiej pomyślności, które wykraczają poza same finanse, w bogactwo relacji i holistycznego dobrobytu, limitowana edycja e-booka 10 ukrytych prawd przypowieści Jezusa ujawnia praktyczne, prowadzone duchem lekcje zaczerpnięte bezpośrednio ze słów Chrystusa. Nie są to tylko abstrakcyjne koncepcje teologiczne, ale praktyczne spostrzeżenia skoncentrowane specjalnie na finansach, relacjach i dobrobycie, przekształcające Twoje zrozumienie ekonomii Królestwa Bożego. Link znajdziesz wygodnie umieszczony w przypiętym komentarzu, ale nalegam, nie wahaj się, nie czekaj. To nieocenione źródło nie będzie dostępne długo. Wykorzystaj tę okazję, aby wyposażyć się w niebiańską mądrość. Teraz rozpakujmy praktyczne kroki, boską strategię, aby przejść z miejsca, w którym jesteś, do miejsca, do którego Bóg cię wzywa. Krok pierwszy. Uznaj wewnętrzny opór. Każda głęboka podróż przejścia zaczyna się nie od śmiałych kroków, ale od szczerej introspekcji. Gdzie dokładnie się wahasz? Jak Mojżesz, kiedy Bóg powołał go poza pustynię Midian, miejsce, w którym osiadł na 40 lat, miejsce wygodnej anonimowości po ucieczce z Egiptu, on przedstawił litanię wymówek. Wątpił w swoją mowę, swoje przywództwo, swoje przeszłe porażki i wstyd, swoją zdolność do stanięcia przed faraonem. Ale żadna z tych starannie skonstruowanych obiekcji nie zmieniła boskiego wezwania. Boga nie interesowały jego słabości, ale jego dyspozycyjność. Tak samo ty musisz sporządzić listę swoich lęków, nie po to, by się nad nimi rozwodzić, ale by wystawić je na światło. Nazwij niepewności, które szepczą wątpliwości do twojego ucha. Pierwszym kluczem do odblokowania twojej przyszłości jest przyznanie, co nadal trzyma twoje zaufanie bardziej niż nieomylny głos Boga i niezachwiana obietnica.
Czy to stabilność finansowa, opinie innych, strach przed porażką, czy nawet strach przed sukcesem? Skonfrontuj te ukryte bożki, bo są one niewidzialnymi łańcuchami. Krok drugi. Zidentyfikuj pozostałości z twojego starego sezonu. Tak jak Izraelici, uciekając z wieków egipskiej niewoli, nieśli ze sobą nie tylko dosłowne złoto i srebro, które otrzymali od swoich dawnych ciemiężców, ale także głęboko zakorzenione wspomnienia i mentalności niewolnictwa na pustynię, tak ty możesz nieświadomie trzymać się błogosławieństw, nawyków lub sposobów myślenia, które należą wyłącznie do twojego ostatniego zadania, a nie do następnego. Nie są to koniecznie złe rzeczy, ale nie są już istotne ani sprzyjające twojemu następnemu poziomowi. Zapytaj Boga ze szczerym i otwartym sercem. Jaki bagaż, widzialny i niewidzialny, muszę celowo zostawić, aby moje ręce były wolne i nieskrępowane dla Twojego nowego daru, dla nowego żniwa, które zamierzasz przynieść? Może to objawiać się jako przestarzały związek, który nie służy już Twojemu boskiemu celowi, ograniczające przekonanie o Twojej wartości lub zdolnościach, wygodna, ale stagnacyjna praca, a nawet przestarzała wersja siebie, obraz siebie, z którego Bóg dawno wyrósł. Uwolnienie tych starych przywiązań tworzy istotne miejsce dla wejścia nowego. Krok trzeci. Wybierz posłuszeństwo ponad jasność. Jest to często najtrudniejszy krok, ponieważ bezpośrednio konfrontuje się z naszą ludzką potrzebą pewności i kontroli. Większość ludzi desperacko pragnie kompletnego planu, szczegółowego pięcioletniego planu z uwzględnieniem każdej ewentualności, zanim zrobią jeden krok. Ale Bóg rzadko działa w ten sposób. Zamiast tego daje nam lampę dla naszych stóp, jedno oświecające słowo dla następnego kroku, nie zawsze pełną podróż od początku do końca. Zaprasza nas do tańca wiary, a nie do spaceru przewidywalnej logiki. Jak Piotr, powołany do wyjścia z łodzi i chodzenia po wodzie w środku szalejącej burzy, twój przełom znajduje się nie w absolutnej pewności, ale w odważnym ruchu, krok po kroku, prowadzony Jego głosem. Piotr zaczął tonąć dopiero, gdy jego oczy przeniosły się z Jezusa na wzburzone fale. Twoim zadaniem jest podjęcie pierwszej akcji, bez względu na to, jak mała lub nieistotna może się wydawać. Zbadaj ten nowy dom, zaktualizuj swoje CV z odnowionym celem. Wykonaj ten niewygodny, ale konieczny telefon, wyślij ten e-mail. Kiedy poruszasz się w pokornym posłuszeństwie, nawet jeśli wydaje się to nielogiczne, boskie zaopatrzenie i niezaprzeczalne potwierdzenie często spotykają cię dokładnie na twoim kroku, a nie w twoim zastoju.
Akt stawiania kroków tworzy ścieżkę. Krok czwarty. Pielęgnuj niezachwiane oczekiwanie w przejściu. Przestrzeń pomiędzy, pustynia, poczekalnia, sezon przygotowań jest właśnie miejscem, gdzie większość ludzi traci nadzieję, tracąc z oczu obietnicę. Ale paradoksalnie jest to również miejsce, gdzie Bóg w sposób głęboki dowodzi swojej wierności, gdzie kształtuje się charakter i gdzie przeznaczenie jest udoskonalane. Jak Józef, niesprawiedliwie cierpiący w więzieniu egipskim, oddzielony od rodziny i swoich proroczych snów, nigdy nie stracił z oczu pałacu, który Bóg pokazał mu lata wcześniej. Jego duch pozostał zakotwiczony w obietnicy, nawet gdy jego okoliczności wołały o rozpacz. Musisz nauczyć się zapisywać każde prorocze słowo i każdą boską obietnicę, którą otrzymałeś, a następnie wypowiadać je codziennie, jak wyzywającą deklarację wbrew przeciwnościom. Poświęć swoje marzenia, nawet te najbardziej śmiałe Bogu, i zarządzaj swoją atmosferą z ekstremalną intencjonalnością. Uwielbiaj Go bez zahamowań, módl się bez ustanku i nasyć swój umysł tym, co Bóg wyraźnie powiedział, a nie tym, co widzą twoje doczesne oczy lub co dyktuje świat. To duchowe środowisko staje się inkubatorem dla twojego cudu. Krok piąty. Partnerstwo w społeczności. Podróż do twojego nowego domu, na twój następny poziom, nie jest zaprojektowana jako samotna wędrówka. Nikt nie postępuje naprawdę sam w Królestwie Bożym. Nawet Jozue, któremu powierzono prowadzenie całego narodu do ziemi obiecanej, nie przeszedł na to nowe terytorium bez przyprowadzenia kapłanów niosących Arkę Przymierza, wojowników, którzy mieli walczyć o ziemię i całego narodu przez rzekę Jordan. Jego zwycięstwo było wspólnym wysiłkiem. Szukaj tych, którzy są zgodni z twoją wizją, tych, którzy mogą szczerze modlić się za ciebie, stać w wierze z tobą i aktywnie poruszać się z tobą. Dziel się swoimi śmiałymi krokami wiary z zaufanymi osobami, które mogą przypomnieć ci o niezachwianej wierności Boga, gdy czujesz się słaby, gdy wkrada się wątpliwość lub gdy podróż wydaje się zbyt długa. Są oni twoimi duchowymi partnerami w odpowiedzialności, twoimi wojownikami modlitewnymi i twoimi kibicami. Krok szósty. Poddaj swój harmonogram. Nasze ludzkie pragnienie natychmiastowej gratyfikacji i przewidywalnych harmonogramów często koliduje z doskonałym, odkupieńczym czasem Boga.
Dawid, choć namaszczony na króla przez Samuela, nie wstąpił natychmiast na tron. Wrócił do pilnowania owiec, służył Saulowi, uciekał o życie, a nawet ukrywał się w jaskiniach przez lata, zanim w końcu otrzymał swoją koronę. Nie pogardzaj małymi początkami, pozornie nieistotnymi zadaniami lub nieoczekiwanymi opóźnieniami. To, co wydaje się objazdem, opóźnieniem, a nawet przeszkodą, może bardzo dobrze być skrupulatnym przygotowaniem nieba, udoskonalającym twój charakter lub boską ochroną, osłaniającą cię przed niewidzialnymi niebezpieczeństwami. Oddaj swoje sztywne terminy Bogu. Jego rytm jest doskonały, skalibrowany tak, aby przynieść największe dobro w najbardziej odpowiednim momencie. Jego czas jest zawsze odkupieńczy, zaprojektowany, aby przywrócić to, co zostało utracone i ustanowić to, co jest nowe. Zaufaj Jego zegarowi, a nie swojemu własnemu. Krok siódmy. Przypieczętuj swoje tak. To jest głęboki punkt zwrotny, moment, w którym przeznaczenie jest prawdziwie aktywowane. Pamiętaj Jezusa w ogrodzie Getsemani, stającego w obliczu ostatecznej ofiary, modlącego się: nie moja wola, lecz Twoja, niech się stanie. Uświadom sobie, że prawdziwy przełom, uwolnienie mocy nieba zawsze zaczyna się w miejscu absolutnego poddania. Jest to moment głębokiego duchowego dopasowania. Dziś, celowo i potężnie, wypowiedz głośno: Boże, z całego serca odpuszczam to, gdzie byłem i wszystko, co nie służy już Twojemu celowi w moim życiu. Z całego serca zgadzam się z planami nieba na mój następny sezon, mój nowy dom i moje boskie zadanie. To publiczne, werbalne wyznanie, ten celowy akt zgody uwalnia nieograniczoną moc nieba, aby przenieść to, co już przygotowane w królestwach duchowych, do Twojej namacalnej, obecnej rzeczywistości. To klucz, który otwiera zamek. Teraz posłuchaj tego, wybrany. To jest klucz, który zmienia wszystko, fundamentalna prawda, która często umyka nawet najbardziej pobożnym. Twój nowy dom, twój nowy sezon, twój głęboki przełom. To nie są modlitwy czekające na odpowiedź od odległego Boga, który jest niepewny lub rozważa. Nie. To są odpowiedzi, które zostały już ustanowione w niebie, czekające, aż po prostu je przyjmiesz, abyś dostosował się do ich rzeczywistości. Morze Czerwone, pozornie nieprzekraczalna bariera, rozdzieliło się dopiero po tym, jak Mojżesz w akcie wiary i posłuszeństwa podniósł swoją laskę zgodnie z instrukcją.
Nieprzeniknione mury Jerycha, symbol niemożliwych przeszkód, rozpadły się w proch dopiero po tym, jak kapłani okrążyli miasto z okrzykami chwały i dźwiękiem trąb, a nie wcześniej. Twój przełom, Twoja wolność, Twój nowy początek zawsze był i zawsze będzie po drugiej stronie Twojego posłuszeństwa i głębokiego poddania. Bóg nie ćwiczy bez końca Twojego cudu. On czeka, aż oprzesz się na Nim z wiarą, abyś zaufał Mu bezgranicznie, abyś podjął ten odważny, decydujący krok, który tylko Ty możesz podjąć. Nie chodzi tu o wysiłek we własnej sile, ale o dostosowanie swojej woli do Jego boskiej woli. Błogosławieństwo nie znajduje się w walce ani w nieustannym wysiłku, ale w wiernym, posłusznym kroku naprzód. Niech niebiańskie potwierdzenie obmyje cię jak fala czystej, żywej wody. Droga została już utorowana, skrupulatnie wybrukowana boskim dekretem. Miejsce zostało już przygotowane co do ostatniego szczegółu. Twoje zaopatrzenie, twoje życiowe połączenia, twoje otwarte drzwi, twoje samo przeznaczenie nie są przypadkowymi zdarzeniami, ale bosko zaaranżowanymi momentami, czekającymi, aż twoje zaufanie je aktywuje i doprowadzi do pełnej manifestacji. Więc wybrany, dziś wieczorem, zanim zamkniesz oczy, zanim poddasz się cichemu objęciu snu, módl się tak z pilnością, z niezachwianą wiarą i z sercem całkowicie poddanym. Boże, świadomie i całkowicie odpuszczam wczorajsze lęki, Jego ograniczające przekonania, Jego utrzymujące się wątpliwości i Jego komfortowe ograniczenia. Otwieram swoje ręce i serce, aby otrzymać dzisiejsze boskie kierownictwo, Jego precyzyjne wskazówki i Jego umacniającą łaskę. Ufam bezgranicznie, bez zastrzeżeń, że mój nowy sezon i mój nowy dom są nie tylko w Twoich zdolnych rękach, ale są już ustanowione i udoskonalone w Twoim boskim planie. I teraz, w tym świętym momencie, deklaruję z każdą włókną mojego istnienia, że mój przełom nie nadchodzi. On już tu jest, teraz, manifestując się. Pozwól mi iść tam, gdzie już przygotowałeś drogę, gdzie Twoja łaska płynie jak rzeka i gdzie moje przeznaczenie prawdziwie się rozwinie. Zanim przewiniesz, zatrzymaj się i bądź częścią tego, co Bóg tutaj buduje. Zostaw jedną prośbę modlitewną w komentarzach, coś prawdziwego. Następnie podnieś na duchu kogoś innego. To nie tylko treść, to konsekracja. Cuda się mnożą, gdy wiara się łączy. Jeśli coś w tym słowie poruszyło twojego ducha, nie powstrzymuj tego. Ktoś w twoim kręgu czeka na tę dokładnie wiadomość. Podziel się nią.
A jeśli poczułeś to boskie pociągnięcie, subskrybuj, aby nie przegapić tego, co Bóg uwolni następnym razem. Jeśli ta wiadomość rozpaliła coś w tobie i czujesz się powołany, aby pomóc jej dotrzeć do innych, możesz zostać członkiem kanału. Twoje wsparcie pomaga nam kontynuować budowanie tej świętej przestrzeni. Lub zostaw Super Thanks. Każde ziarno zasiane tutaj staje się częścią cudu kogoś innego. Nie tylko oglądasz, budujesz z nami coś wiecznego. To jest twoja duchowa rodzina, a my dopiero zaczynamy.